Siemano, witam was pajdak z LamGamesTV w kolejnym odcinku z serii PSX Mania. A dzisiaj wam zaprezentuję grę stworzoną przez Squaresoft, jak znacie ich dobrze, oni tworzyli zajebiste RPG, jak na przykład Final Fantasy, Chrono Trigger, Chrono Crossy i inne szmery bajery. Ale dzisiaj wam przedstawię grę w SDK innym klimacie, czyli Bushido Blade. Z racji tego, że jest strasznie mało bijatyk na moim kanale, to ta gra będzie na tyle interesująca, że jest bijatyką jedyną w swoim rodzaju, gdyż a zaliż dlaczego? Dlatego pomijmy film, to już nie są istotne rzeczy i spróbujmy sobie story mode odpalić. Gra jest na tyle zaskakująca i intrygująca, gdyż nie polega na tym, że mamy pasek HP i niszczymy przeciwnika, tylko mamy możliwość wykonania jednego ciosu. Jeden cios zabija typa. Wybierzmy sobie postać. W gruncie rzeczy to ja tam zbytnio na tych postaciach się nie znam. Red Shadow wygląda najbardziej przyjemnie. Możemy sobie wybrać pukawę, jaką chcemy. Pukawę, no kosę, bardziej kosę. Long sword, nie, sabera, broadsword, nie chcę, katany nie chcę, rapera nie chcę, sledgehammera nie chcę. Weźmy sobie Noadachi. I zaraz wam pokażę, o ile mi się uda pokazać, bo zbyt dobry w tą grę nie jestem, ale zawsze mnie podniecało w niej to, że właśnie jest walka do pierwszego cięcia. To było zawsze interesujące. Możemy ominąć film? Możemy ominąć film.
空蝉様の行動は私に は
Kula pula pula la fa pla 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 pla. Dajcie mi rozgrywkę, ja wam muszę pokazać rozgrywkę i na pewno 90%, że was zaintryguje ta gra właśnie sposobem rozgrywki, bo właśnie nie jest to taka zwykła naparzana, jak zawsze były wszystkie, no nie? Tylko wszystko się ogranicza do jednego cięcia. Jak włożymy jej tą kosę, to już będzie po niej. Rozumiecie przekaz. Walki tu trwają strasznie krótko. Replay, proszę. Patrzcie na to cięcie. <laughs> Bioderko. I właśnie to jest urokiem Bushido Blade, że wygląda to tak, jak wygląda. Chociaż może graficznie kocurski nie jest, ale gra mimo wszystko już ma trochę naście set lat. Bo to był 90. Wczesny 90. To chyba było nawet w pierwszej połowie, ewentualnie początek drugiej. Nie pamiętam, ale mimo wszystko rozumiecie mniej więcej przekaz, o co chodzi w grze. Do pierwszego cięcia. Ha, i od góry dostał. Replay poproszę.
No, krewka wygląda zabawnie, wszystko wygląda zabawnie. Gra nawet doczeka się kontynuacji, była tak genialna i dobrze się sprzedawała, że Square zrobił kontynuację, ale w dwójkę, prawdę powiedziawszy, jeszcze nigdy nie grałem, także się nie wypowiem na jej temat, ale znając życie jest bardziej usprawniona na pewno graficznie, bo grafika tutaj jest jedynym w sumie minusem.
どこ まで私の技が通用する。本気でいきます。
Op. Aha. O! O, jaka jazda. Ciekawe, jak to był pierwszy. W tym samym czasie się zabiliśmy, jaka faza w ogóle. Aha. Czyli muszę kontynuować, dobra. No nie wiem, dziwna analogia.
本気でいきます。
I już. Jedno cięcie, jedno cięcie, no po prostu one slice. <laughs> Strasznie mnie to właśnie kręci w tej grze, że nie ma w ogóle pasków HP ani nic, tylko liczy się to, jak kto wyprowadzi cios.
私はただ、内瀬見様の代わりに師範代を 切ろうと。
Taka typowo, typowo, typowo realistyczna gra właśnie, nie ma żadnej zabawy w kombosy, nie kombosy, tylko wyprowadź ładnie cios z grom typa i przechodzisz dalej. To jest świetne w tej grze, tak poważny taki odcinek się zrobił, nie? <laughs> Op. No i właśnie o to chodzi, że z mapy na mapę dostajemy coraz bardziej kocurskich typów. No może to się wydawać z tej perspektywy, jak to oglądacie, trochę takie bez szału. Gdzie tu jakieś ewolucje i nie ewolucje, jakieś fajne triczki, bu, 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 jak w Mortal Kombat Sub-Zero zamrozi sobie typa.
私の 心とは関 係なくキックします。
No ale właśnie to jest urok tej gry. To jest urok tej gry, że właśnie nie dzieje się tu nic takiego kreatywnego, tylko wszystko polega na koncentracji. Na koncentracji i dobrze wyprowadzonym ciosie. O, jaka fajna kraina się zrobiła. Fajne, o, już do miasta doszedł? Pierdzielony biega, jak do kanała wskoczył? Hi? To łobuz. To łobuz wam powiem. Ale z tego co kojarzę, to później są przeciwnicy bardziej... O kur... No niestety, no udaje mi się w tej grze. Są typy... Ładnie, za pierwszym cięciem. Są typy, którzy są bardziej wytrzymali, mają do chyba 3 hitów, albo po prostu zależy, gdzie ich trafimy. Jakoś tam jest inaczej.
この腕ならお前に任せよう。
急所は外しておきました。
A, to by dupeczką grały, dlatego mi tak dobrze idzie. Z początku nie wiedziałem, kto to jest. He? O. Hej, przeszliśmy już całą kampanię jedną babką. I co wy na to? Chyba przeszliśmy, tak mi się wydaje, tak to przynajmniej wygląda. No. Versus mode mamy slash mode, training mode, POV. <laughs> Niektórzy wiedzą, o co chodzi. POV, ne, chłopaki? <laughs> Sprawdźmy ten mode, nigdy go nie obczałem. Weźmy sobie teraz inną postać, weźmy sobie Mikado. No i dobra, jest według versus Uncemi. Ja chcę Aveno katankę. To długa broń jest, jak przypierdzieli się, a on?
O kurde, to jest dopiero długie. Prawie 2 metry długości. Aż jestem ciekawy, jak to będzie wyglądać, o co chodzi. Select area. Dozeamon Pod. Fajnie się nazywa, dlatego wziąłem. Zobaczymy, o co, jaka kmina to jest, bo ja tylko grałem zawsze w Story albo w Versusa. Po prostu dalej nigdy nie zaglądałem. A, no tak, jest POW. Nie wyprę się. No. Ajajajajajaj. Wszedł typa, no. Slaszuj go. Nie, tak nie umiem, tak nie umiem. Tak brzydko mi wygląda strasznie ta. No i mnie zaszlachtował. Teraz powinno się zamroczyć. Nie, ten mode się. Ten mode mi się nie podoba. Strasznie mi się nie podoba. Niby wszystko jest ładnie, pięknie, ale jednak nie. Widok z pierwszej osoby jest dosyć słaby. Jest słaby, strasznie. Nie chcę kontynuować. Poczekam, aż czas minie, niech mnie... A jak mnie jeszcze tutaj dobija? Fajnie to wygląda, że jak co jakiś czas krewka leci. <laughs> Ten mode mi się nie podoba. Link mode? Link mode?
対戦者待ってます。
A, no a przecież jak, na PlayStation...
待ってます。
Na PlayStation nie można było się połączyć. Optiony, story versus slash mode 3. To zobaczymy jeszcze ten slash mode, o co w tym chodzi. Także Bushido Blade zdecydowanie wam polecam, bo jest to... No nie będę się powtarzał, że jest to niedoceniona gra. Bo gra jest... Była znana swego czasu, nawet gdzieś tam jeszcze miałem demówkę tej gry. Dobra, weź tą katankę. Gdzieś tam miałem demówkę tej gry, także gra jest znana. Ale jakoś w dzisiejszych czasach nigdzie jej nie widać, nie widać, nikt jej jeszcze raz, nikt jej nie nagrywa, nikt w nią nie gra. No, dawaj, dawaj. Au! <laughs> Rozumiecie już, dlaczego to jest takie ciężkie? Patrzcie, jak mnie skroił. Łap i już. Kontynuuj. Rematch. No. Au! Kurka! Dobry typ jest. Rematchuj, rematchuj. Jak mnie zjechał jak szmatę. A on tylko stoi i paca cały czas. Nawet nie, rusza się. Co uciekasz? Jeb, w plecy. Aha, czyli to polega na tym, że mamy taki jakby trening. No przecież dostał bata. No. Podwójne cięcie. A ty. No. Gnisz ma to. Aha, ha, ha. Trudny ten mode jest. Ten mode jest trudny. Ale spróbujemy jeszcze raz. Ostatnie podejście. Upa. Upa. Ho, ho, ho. Nie. Dajmy sobie spokój. Dobra. Nie chcę kontynuować już.
Także rozumiecie, już POW, już patrzyliśmy, story był, to jeszcze wam pokażę versus, na czym polega, chociaż z nazwy możecie sami wywnioskować, o co w tym chodzi. I moim skromnym zdaniem Bushido Blade po prostu kopie jaja. No, elegancka gra, Red Shadow. A no jednak babka, jednak babka. Aha, no ta, drugi player potrzebny. Sami tego nie ukręcimy. Także tak, moi drodzy, mili państwo, się prezentuje Bushido Blade na platformę PlayStation. No, przykro mi, że taki krótki odcinek, ale w grach, w których jest bijatyka, ciężko jest pokazać coś więcej niż po prostu wszystkie tryby i tyle, no nie? Także serdecznie polecam ludziom, którzy nie lubią napierdzielać bez sensu w guziki, jak to ja robię na przykład w Tekkenie, <laughs> tylko którzy lubią sobie pokminić, zanim wyprowadzą cios. Także Bushido Blade kopie worki i sobie obczajcie to w wolnej chwili. A tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce. Cześć!